Cześć, witajcie ponownie.
Witajcie, ja jestem Dawid.
Jeżeli jesteście punktualni, to jest dwudziesta pierwsza piętnaście. Witamy serdecznie na kanale Nowa Mowa. Jestem Daniel.
Tak, dziękujemy, że oglądacie i subskrybujecie nasz kanał. Tak jak obiecaliśmy w poprzednich odcinkach, że opowiemy o sytuacji w Polsce pod kątem pomocy osobom z jąkaniem i blokami mowy. Czy Polska jest jak do przodu, do tyłu w porównaniu do świata, jak pomaga, co robi, możliwości.
Tak. Jakie są możliwości w ogóle treningu, czy ulepszania swojej mowy? To, na przykład jak ma ktoś jakieś jąkanie czy blokady.
Mhm. Tak, no i oczywiście najlepiej mówić też o do, z doświadczenia, ale też swoich, ale też różnych kursantów naszych, ich opowieści.
Mhm. Tak.
I co możemy powiedzieć najlepiej w przeciągu ostatnich dwudziestu lat, bo o tej historii mogę mówić, bo śledzę na bieżąco.
Mhm.
Pamiętam, jak zakładałem jedną z pierwszych w Polsce stron internetowych, Nowa Mowa, jeszcze gdzie nic nie było w internecie.
Mhm. W ogóle o treningu mowy, tak.
O, o treningach i jąkaniu to ciężko było w ogóle kogokolwiek znaleźć, kto zajmuje się tym problemem.
Mhm. Mhm.
No teraz wiadomo i powiem wam, że Polska pod kątem pomocy osobom jąkającym i z blokami mowy zajmuje czołowe miejsca.
Mhm.
Naprawdę.
Tak.
Mamy bardzo dobrych i bardzo dużo specjalistów właśnie z tej dyscypliny.
Bardzo dużo, jak chodzi o możliwości wyboru w ogóle i podejścia stricte do tematu jąkania i blokad.
Mhm. Wyboru, tak. Mhm. Że to nie tylko chodzi o to, że ktoś się zajmuje mową i poprawą mowy, wymowy, ale stricte osoby, które pomagają osobom jąkającym się.
Ogólnie. Bo logopedzi są, myślę, w każdym państwie, prawda?
Tak, logopedzi tak.
Jak chodzi o stricte zawód logopedy, który się o, tak ogólnie mową zajmuje.
Mhm.
Ale nam chodzi stricte o specjalistów.
Mhm.
Mogą też być ci logopedzi albo psycholodzy czy pedagodzy, którzy się stricte zajmują jąkaniem i blokadami.
Mogą. Tak. I właściwie w każdym większym mieście w Polsce jest ktoś, kto zajmuje się tym problemem.
Mhm. Mhm.
Najwięcej oczywiście specjalistów jest na południu Polski, to jest Śląsk i Małopolska, ale również w Warszawie są ośrodki, są na północy terapie, są w Poznaniu yy, i stąd też z każdego miejsca można gdzieś dojechać i się skonsultować przynajmniej, co to jest za problem.
Mhm. Tak. Mhm. Tak, terapie różne. Mhm. Porozmawiać, dowiedzieć się w ogóle, z czym ja mam tak naprawdę problem.
Porozmawiać. Mhm.
Mhm.
Dlaczego się tak cieszymy? Bo mamy porównanie, jak to wygląda w innych krajach.
Tak.
W Czechach, na Węgrzech, w Niemczech, gdzie no, ludzie szukają, jeżdżą przez całe Niemcy i często słyszą odpowiedź: my się tym nie zajmujemy, to nie nasz problem, szukajcie dalej.
Mhm. Mhm. Szukajcie dalej.
To do psychologa. Psycholog mówi, że nigdy takiego przypadku nie miał.
To do psychiatry.
To do psychiatry.
Psychiatra leki przepisze.
Mhm.
Psychotropy.
Przeważnie są to ośrodki jakieś logopedyczne w stolicy danego kraju, na przykład w Pradze jest klinika Logos
Mhm. Mhm.
no i pomaga tam na różne problemy, ale już w tych innych miasteczkach nie ma.
Mhm. Właśnie, w tych mniejszych. Mhm.
Co generuje kolejki, oczekiwania na nawet pierwszą wizytę, bardzo długie.
Mhm.
Brak konkretnej diagnozy. Ludzie zakładają jakieś mini grupy na Facebookach, gdzie piszą, że właściwie nie mają gdzie iść.
Mhm.
Mm. No jest to przykre, zobaczcie, dwudziesty pierwszy wiek, kraje rozwinięte i jest tak mało specjalistów od bloków mowy i jąkania, że aż wstyd.
A jednocześnie jest to problem na tak dużą skalę, ponieważ jest to siedemdziesiąt milionów na całą kulę ziemską.
Mhm. siedemdziesiąt milionów. Tak.
To osoby, które mają blokady jąkania.
Więc no, w Polsce przynajmniej jest kilkanaście ośrodków, szkół, miejsc, gdzie pomaga się stricte tym osobom.
Mhm.
To już nie wnikamy o jakość tej pomocy, bo to jest sprawa subiektywna.
Tak, o skuteczność, dokładnie, o skuteczność tych metod, terapii, różnych działań, i, tak, systemów i tak dalej.
Mhm. Tak.
Tylko ogólnie, że są takie możliwości, dokładnie.
Że są. Mhm.
A jak ktoś, ktoś się chce dowiedzieć dokładnie, jak dana metoda działa, czy, czy tam jakiś system, no to może tam właśnie iść, tam gdzie ma najbliżej i dowiedzieć się.
Tak. Mhm. Tak.
I najlepiej właśnie, żeby ta osoba wtedy, ten specjalista pokazał mu jakieś przykłady, wyjaśnił metodę, którą się zajmuje i tą teorię całą, i logikę, te, i, i logikę działania tej teorii.
Mhm. Tak. Mhm.
No i myślę, te, te przykłady są najważniejsze osób, które faktycznie pokazują, że były, okej, mają fajne efekty, mówią już długi czas, czy całe życie tą mową, którą wyćwiczyły u tego logopedy czy specjalisty.
Mhm. Tak.
No właśnie i
No i są. No i są strony internetowe, y, są ogólne informacje, czym jest to jąkanie, jak należy podejść do tego, gdzie to jest bardzo dobrze wszystko.
tak. Mhm. Chociaż jak tak patrzeć na same filmiki, to myślę, że i tak brakuje tego w Polsce.
No mało. Mhm.
Jednak jak, jak chodzi o takie żywe przykłady, świeże, cały czas, żeby ludzie się tym chwalili, pokazywali swoje rezultaty, właśnie efekty po danych metodach.
Mhm. Tak. Mhm. No ale myślę, że to jest, wiesz, ten czynnik, że nadal jest to terapia, nie? W większości i tak wiele osób nie chce mówić, co byłem na terapii jakiejś, co chory jestem, jakiś na leczeniu.
Tak, to też, to jest jednak nieco wstydliwy temat, tabu. Mhm. Na leczeniu to jednak z doświadczeń wiemy, że jednak większość osób przychodząc na jakąś terapię, jednak nikomu o tym wokół nie mówi, nie chwali się, nie głosi tego publicznie, nawet na Facebooku nie pisze nic, że coś robi z mową, szczególnie leczy mowę, czy na terapię idzie.
Nie, no to za bardzo nie służy. Nie. Mhm. Tak, nie.
Bo to jest wstydliwy temat jednak.
To się powinno, słuchajcie, szybko skończyć. Na całym świecie.
Mhm.
Żadne terapie.
Dokładnie.
Powinny być treningi, ćwiczenia, szkoły.
Zresztą widzimy to po osobach właśnie tutaj, po naszych kursantach, że ktoś podchodzi, jak, jak ktoś przychodzi już do nas z nastawieniem, że idzie na trening, idzie do szkoły, idzie, idzie się uczyć czegoś i rozwijać, to od razu chcą się tym cieszyć i o tym mówić głośniej.
Tak, wow. Mhm. Wow. Tak. Mm. Tak, tak.
I na przykład dają posty na Facebooku, czy nawet swoje kanały otwierają, tak jak nasi kursanci.
Mm. No i pomagają w ten sposób innym. Mm-hmm.
Więc to, więc to jest właśnie to podejście odpowiednie.
Oczywiście. No i więc kończąc ten odcinek, jesteśmy dumni, że w Polsce właśnie jest tak, że jest bardzo wiele miejsc, które pomaga osobom i niech będzie jeszcze więcej.
Mhm.
Również przyszli logopedzi, specjaliści, uczcie się języków obcych i pomagajcie osobom z zagranicy też.
Mhm, dokładnie.
Oni też szukają specjalistów.
Dokładnie, więc tego podejścia się trzymajcie, żeby trenować swoją mowę i szkolić się i ulepszać swoją mowę i rozwijać, a nie leczyć się, bo to nie ma z czego się leczyć. Trzeba się rozwijać.
Trzeba się uczyć.
Dziękujemy za uwagę.
Trzymajcie się, cześć.
Do zobaczenia.